Szczęść Boże, kochani. To jest Gare du Nord Paryż. E, pierwsze, co można tutaj zaobserwować, e, żeby nie dotykać tych kabli elektrycznych, bo można zginąć. Ale kochani, tu jest plac Jana Karskiego. Jak nazwa wskazuje, Polaka. Ale kochani, najważniejsze, co chcę wam pokazać, że tutaj, kochani, jest szatan, figura szatana, kochani. To jest po prostu tragedia. Figura szatana. Sami zobaczcie. Szatan w Paryżu. Kochani, szatan jest przedstawiony jako pedofil dzieci. Bluźnierstwo, obrzydlistwo, świętokradztwo.